Szczęść Boże, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj będzie odcinek na temat kawy Kamerun Mbessa ze sklepu Kahawa. Będę ją oceniał razem z króliczkiem Coffee Bunny. Prawda, przywitaj się.
Dzień dobry, jestem słodkim króliczkiem. Witam was bardzo serdecznie. Dzień dobry. Prawda, że mam piękne uszy? Zobaczcie, jakie mam wielkie, piękne uszy.
Zatem zaczynamy odcinek. Słuchajcie, zatem zacznijmy od zapachu tejże kawy. Zapach przede wszystkim czekoladowy, troszkę może jest tutaj w tym wszystkim też i wiśni, jeśli o to chodzi. I powiem Wam w ten sposób, że przede wszystkim zapach jest bardzo ładny, bardzo przyjemny, taki właściwie bym powiedział dość delikatny, nie za mocny, ale na tyle wyrazisty, że wyczuwalna jest przede wszystkim czekolada w tym wszystkim. Z kolei jeśli chodzi o cenę tej kawy, to jest to 98 zł 90 groszy. Cena bardzo przystępna mi się wydaje, tym bardziej za kawę, która ma, słuchajcie, 82,5 punkta w skali SCA, czyli Specialty Coffee Association. Jest to kawa typu specialty oczywiście. Więc cena jest całkiem w porządku, tak jak powiedziałem, za tym wziąwszy pod uwagę fakt, że najtańsze kawy na przykład w sklepie Coffee Desk, prawda, kosztują 130 zł albo i więcej, a tutaj udało się za naprawdę dobrą kawę dać o wiele mniej pieniążków, prawda? 98 zł 90 groszy. Przy 82,5 punkta w skali SCA. Gdzie się ta kawa znajduje? Gdzie tą kawę się zbiera? Zbiera się w północno-zachodnim Kamerunie na wysokości od 1500 do 1800 metrów nad poziomem morza. Także dość wysoko. Kamerun w ogóle, jeśli o to chodzi, no nie jest krajem tak kawowym jak na przykład Uganda, czy Kenia, czy Rwanda, czy nawet Burundi. Jest to kraj, gdzie te ziarna kawowe, teraz przejdę do ziaren, czyli Java i Java Blue Mountain i Bourbon. One są tam od dawna, prawdopodobnie według legendy, tak jak podkreślam legendy, ale wielokrotnie powtarzanej, ta kawa pojawia się tam, słuchajcie, za sprawą niemieckich żołnierzy ponad 100 lat temu i te stare odmiany kawy tam właśnie są. Słuchajcie, tam nie ma odmian typu jakieś SL coś tam, prawda, które są w Kenii, czyli te nowe odmiany. Oni tam nie mają pieniędzy na eksperymentowanie z nowymi odmianami, prawda, dlatego też te stare odmiany tam występują, prawda, króliczku?
Oczywiście, tak jak stare odmiany królików. Dokładnie tak.
Także tak to, słuchajcie, wygląda. I teraz przejdźmy do wyglądu opakowania. Opakowanie Kamerun Mbessa wygląda w ten sposób, słuchajcie. Z tyłu mamy opis, ja go sobie Wam przeczytam, słuchajcie. Opis brzmi następująco. Niedaleko miejscowości Bamenda w północno-zachodnim Kamerunie od niemal 15 lat działa mała fabryka zajmująca się obróbką kawy. Jest w niej gwarno i tłoczno przez 4 miesiące w roku. Od lutego do maja w Kamerunie są zbiory kawy. Ziarna przywożone są z okolic miejscowości Okuimbesa, skąd pochodzi Filipe, nadzorujący miejsce. To dzięki jego rodzinie i znajomym można liczyć na najlepszą kawę. Ziarna w fabryce są suszone, sortowane i pakowane na eksport. Większość tych prac wykonywana jest ręcznie, zwykle przez żony farmerów. W czasie zbiorów kobiety z dziećmi przeprowadzają się w okolice Bamendy, wiedzą, że jak co roku dostaną dobrą zapłatę za pracę. Dodatkowo Filip zatrudniał w tym czasie kucharkę, która codziennie przygotowuje ciepły posiłek dla dzieci zatrudnionych kobiet. To dobry czas, często jedyny w roku, kiedy mogą liczyć na zapłatę i codzienny ciepły obiad. Spróbujcie kawy z Mbessa, rodzinnej wioski Filipa. Bartek Bielicki. Kawa jest wypalana w Polsce. 19 marca 2025, data palenia. Dobra jest pod espresso między innymi, słuchajcie. Także tak to wygląda. Powiem Wam jeszcze, że są to okolice wulkaniczne, także jeszcze lepiej. Pokażę Wam teraz, jak wyglądają ziarna tej kawy. Ziarna wyglądają w ten sposób. Bardzo ładne ziarenka, bardzo fajne. Naprawdę bardzo ładnie. I teraz przejdźmy już do próbowania kawy. Powiem Wam, że ja spróbuję jej nietypowo, bo czasami lubię sobie wypić kawę espresso z dodatkiem mleka i właśnie z tym dodatkiem mleka espresso dla Was wypiję na początek. Zobaczmy, jak ona smakuje. Bardzo dobra, taka czekoladowa, jakby taka mleczna czekolada w płynie, bym powiedział w ten sposób.
Naprawdę bardzo smaczna, taka mówię, mleczna czekolada w płynie. Bardzo dobra kawa, naprawdę super pod tym względem. A teraz spróbujemy tutaj. Przede wszystkim wyczuwalne są tutaj wiśnie. Wiśnie, wiśniowość taka. Gdzieś w tle maliny, ale przede wszystkim właśnie wiśnie, troszkę czekolady gorzkiej. Bardzo dobra kawa, bardzo fajna, bardzo taka, bym powiedział, naprawdę, naprawdę bardzo przyjemna kawusia. Aftertaste pozostaje po obu stronach policzków. W gardle trochę pozostaje aftertaste'u. Właśnie taki czekoladowy aftertaste, taki aftertaste bardzo, bym powiedział, takiej dobrej, gorzkiej czekolady, Linda na przykład, jakiejś czekolady, coś takiego. Naprawdę bardzo fajna kawa, bardzo przyjemna, bardzo smaczna, jak dla mnie bardzo w porządku. Słuchajcie, do czego ta kawa? Myślę, że przede wszystkim pod na przykład muffinki różnego rodzaju, pod na przykład
Czekoladowe króliczki!
dokładnie tak, czekoladowe króliczki, pod, moi drodzy, różnego rodzaju, na przykład, słuchajcie, jajka z czekolady, też takowe są. Pod, moi drodzy, też ciasto pigmentodatnie świetnie by się nadawało, pod baklawę, pod chałkę żydowską świetnie by się nadawała ta kawa. Bardzo fajna, bardzo przyjemna kawa, taka, bym powiedział, dosyć taka naprawdę fajna kawa, słuchajcie. Właśnie to te wiśnie czuć dobrze, te owoce, ta owocowość jest przyjemna. Kwasowość jest niewielka, bym powiedział, tutaj w tej kawie. Jest to kawa, co zapomniałem dodać, jest to kawa myta, washed, prawda, co daje właśnie tą smukłość tej kawie, bardzo fajną. Także słuchajcie, ja powiem szczerze, tej kawie daję za to wszystko, daję jej szóstkę. Słuchajcie, jest naprawdę świetna kawa i naprawdę warto ją sobie wypić. Za taką cenę to spokojnie 6. Także szczęść Boże, trzymajcie się, Marcin Wiśniarski, jak zawsze dobra kawa prosto z Kamerunu. A wiecie, że przy okazji do Kamerunu właśnie kawę przywieźli prawdopodobnie niemieccy żołnierze. Według legendy. Dziękuję bardzo, szczęść Boże.